Siema guys, z tej strony znowu ja i to jest znowu Papatka, czyli czas na wielkiego wkurza, ponieważ jest pewien problem. Problem wygląda tak, nie zapisał mi się save z poprzedniego, więc wszystko muszę zrobić od nowa, to jest przykre. Przejrzałam grę jakby to, co robiłam, yy, miałam zły głośnik, zrobiłam wielki błąd.
Papatka i tajemnicza wyspa.
Nikt nie pytał. Ogarnęłam, że mój komputer robi brrr, ale stwierdziłam, że to na pewno nie będzie przeszkadzać, więc przez całą rozgrywkę trochę słabo słychać mój głos. Na szczęście zrobiłam duplikat tego, co mówię mm, w postaci nagrania mikrofonu innego z telefonu, czyli dyktafonu.
Papatka i tajemnicza wyspa.
Jak widzicie, yy, nic nie zapisało. Jak wam to mogę udowodnić?
Poziom drugi.
Si, nie? Yy, jest od początku wszystko i to mnie denerwuje. Czyli część wkurzenia się dalsza. Papatka i Tajemnicza Wyspa. Polecam. Żartowałam. Nie. Dawno nie grałam w Papatkę. Jakoś wczoraj. Nic nie pamiętam. Oprócz tego, że wkurzała mnie Tosia. Jestem z nagrywania z koleżanką. Przy, przybyłam. Dlaczego nie nagrywam już z koleżanką? Nie wiem, słuchajcie, ja bym to po prostu przewinęła, to jak ja się staram. Tylko że problem jest taki, że totalnie nie pamiętam, gdzie,
Uważaj!
gdzie żeśmy byli. Dzisiaj jest wtorek. <clears throat> Dzisiaj jest wtorek. Tak, to tu byliśmy.
O rety! Oj. O rety!
Ogólnie jakby ktoś miał wątpliwość, że choruję, to wam nie tego nie udowodnię. Jest wtorek. Powinnam dostać lekcję, a ich nie dostałam.
Skocz po ruchomych platform.
Zamknij się, papatka. We have problem.
Ojej! Odszukaj przełącznik, aby otworzyć to przejście.
A to może zrobić tylko Tosia. Nie, Patka.
To zadanie może wykonać tylko Barnaba.
Okej, teraz, teraz mam mindfuck. Jest wtorek i to jest kolejny powód why you are here. Znaczy I am. Cześć, zgliczowana desko. Od dzisiaj jesteś Patryk. I to naprawdę była gra dla małych dzieci? I mean... Aha, zablokłam się. <laughs> Ja go nie zabiłam jak coś, on już taki był. Kur...
Musisz być bardzo Niestety.
Jak byłam małym dzieckiem, nie przeszłam tej gry. Why? Oh, tell me why. Here's so trudno.
Ojej! Niestety. Przyjaciele, udało nam się dotrzeć do Złotego Wybrzeża. Teraz czeka nas trudne i niebezpieczne zadanie.
A wcześniej nie było trudne? Dobra, doszłam gdzieś, gdzie nie wiem gdzie.
Musimy dotrzeć do Wielkiej Tamy. Gryziwąs na pewno zastawił mnóstwo pułapek. Jeżeli nam się nie uda, to cała tęczowa dolina zginie.
W apatycznej lemoniadzie.
<laughs> Wielką tamę mam! Nikomu jej nie oddam! Papatko, nie boję się ciebie i twoich przyjaciół! Nie dacie rady tu dotrzeć! Tama jest moja!
Czy on się zaciął?
Moja!
Czy on się właśnie zaciął? Aha. Papatka z Tęczowej Doliny trzy D i tajemnicze... Koniec części pierwszej. Czuję się oszukana. Czuję się oszukana. Wy rozumiecie, jakiego ja wkurza musiałam mieć, jak byłam mała? Nawet jeżeli to przeszłam, bo nie pamiętam, nie? Aha. Aha. I jakie... Skąd ja mam tą płytę niby teraz z tyłka wyciągnąć? Aha. Aha. Mhm. Myśleliście, że może... M- może myślicie, że na tej płycie jest jeszcze druga część, której nie zainstalowałam? No więc nie. Na tej płycie jeszcze mam... Mm. Wiktor na tropie cudów świata. Porwanie króla Montezumy. Papatka ma jedną część. Papatka ma jedną część. Ej, I... Actually, I'm mad right now. Jakby... Ej, nie, wiecie co? Wiecie co? Ja idę sprawdzić, czy mam tą płytę. Już jakie rybyki, Pusia i Lew. Pusia! That sounds gay.
I'm done. I, I'm done. Rozumiecie, co zrobili? Zrobili grę. They, they think that is good idea. No. Jak można zrobić grę, która się nie kończy? Jak? I'm mad right now. Umrą w piekle. Umrą w piekle. Jezus Maria.
Opcje.
Wiecie co?
Opcje. Wyjście z gry. OK.
Ja teraz muszę się dowiedzieć, co papatka zrobiła. Ja teraz, ja teraz, ja się dowiem. Jak się to nazywało w ogóle? Teraz oglądamy reklamę w całości. Czyli dokładnie nie tak, jak ja zrobiłam. Dobrze, więc oni coś robią, ale na pewno nie są tam, gdzie my byliśmy. To na pewno oni grają w to samo? Papatka i tajemnicza wyspa. To jest od tego samego. Dobra, czyli po tym, co cały gameplay niby trwał osiemnaście minut dwadzieścia sześć sekund, co u nas to nie wyszło. Po ty, czy jest to, czyli całość, która trwa trzydzieści trzy minuty czterdzieści pięć sekund, co pewnie u nas też by nie wyszło.
Papatka i jej przyjaciele znowu pokrzyżowali moje niecne knowania i przerwali mi zimowe ferie. A!
On chciał zrobić wieczną, y, wieczne ferie. Ale papatka stwierdziła, że to zły pomysł? Ile papatka ma lat? Kto w jej wieku nie chciałby wiecznych ferii?